Rafał, zrób coś śmiesznego, musi przed intro być.
O kurwa.
A umiesz y, backflipa?
Tu?
No?
Kurde, kiedyś miałem.
No to dawaj. A to się kameruje.
Dobra.
Kurwa. Detailer, akrobata.
Popsułem rękawiczkę.
O, już po pensji pójdzie.
Policzył mi z pensji. Jakbym jutro nie przyszedł do pracy, to mam jakiś wstrząs.
Tak.
Moi drodzy, zanim zaczniemy odcinek i wybierzemy democar na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, no to przedstawię Wam partnera. Partnerem dzisiejszego odcinka jest Mubi kropka p l, czyli porównywarka ubezpieczeń. Korzystanie z Mubi jest bardzo proste, wchodzicie do linku w opisie, wypełniacie ankietę o Waszym samochodzie, jaki to jest model, jaki rocznik i tak dalej. Wyświetla Wam się lista wszystkich ubezpieczeń. Oczywiście wybieracie sobie to najtańsze. No i taki prezencik od nas dla naszych widzów, sto pięćdziesiąt złotych w cashbacku, jeżeli właśnie zamówicie sobie ubezpieczenie przez Mubi kropka p l. Jesteście zadowoleni, szczęśliwi. Tanio macie, możecie jeździć.
Możecie jeździć.
Więc jeżeli jesteście na etapie wybierania używanego auta, tak jak tutaj na przykład, no to ubezpieczenie tak czy siak Was nie ominie, a oprócz tego pamiętajcie, że macie sto pięćdziesiąt złotych cashbacku, dlatego wchodźcie w link w opisie, róbcie konfigurację, pochwalcie się w komentarzu, a my lecimy z odcinkiem. Nie ma planu tutaj na tego Wrap Life'a żadnego. Witajcie kochani w kolejnym Wrap Life'ie, a w dzisiejszym odcinku dużo różnych rzeczy. Ciekawych, mniej ciekawych, ale zostańcie do końca, zostawcie suba na kanale, jeżeli jeszcze nie zostawiliście. Jest to kolejne wideo, które oglądacie. No, ja jestem taki trochę przetrącony, bo miałem weekend do poniedziałku, więc dzisiaj jest wtorek i <laughs> dopiero wracam do żywych. A tutaj Rafał, proszę. Pierwsza fura. Oczywiście B M K, no jak żeby nie inaczej. Miałem E trzydzieści sześć w kompocie. Ktoś ją potraktował.
To to ją roz...
No to co się zatrzymałem na drzewie. Naprawdę.
Drzewo wyrosło.
Ja zawsze driftowałem golfem trójką taty. Na lotnisku. No to tam, żeby ładnie wychodzić z, z, z poślizgu, no to się dodawało gazu, no i auto wychodziło, nie? A jak kupiłem pierwszą B M K w życiu, to też myślałem, że się dodaje gazu. No i jak tak zrobiłem takie wahadełko jedno, wahadełko drugie, wahadełko trzecie, wahadełko czwarte, z piątego już nie wyszedłem i zatrzymałem się na drzewie. <laughs> Ale gaz cały czas trzymałem ostro w podłodze. Było jeden sześć na mokrym. Polecam. Jeszcze bez, bez zaspawanego mostu.
Coś się zmieniło w tej kwestii?
Co się zmieniło w tej kwestii?
Chyba nic właśnie. Nadal nie umiesz driftować.
Nie no. No nie umiem i co? Ale lubię. Śpiewać też nie umiem, ale lubię. <laughs> Pierwsza fura na y, mycie i, i ruszamy od dzisiejszego dnia z akcją darmowego mycia z waszych samochodów i w sumie jak ogłosiłem to na poprzednim Wrap Life'ie, to zapisaliście się do końca miesiąca w dwie godziny chyba. Jakoś tak Basia mówiła. Do dwunastej, do dwunastej. No, także
Okej, ale odcinek o dwunastej wychodził.
no, dwunasty odcinek wychodził, no to do dwunastej cztery <laughs> wszyscy się zapisali, co mnie bardzo cieszy.
No.
I oczywiście mam nadzieję, że wszyscy, którzy do nas przyjadą, będą do nas wracali na mycie auta. Jakie rzeczy są robione podczas tego mycia?
Czy tutaj sobie zaczęliśmy ogólnie od kół. Spłukaliśmy je najpierw wodą, żeby ściągnąć z niego cały syf. Zaaplikowaliśmy deironizer. I w tym samym czasie, jak deironizer zaczynał sobie działać, zabrałem się za opony i wyszczotkowałem sobie je. Po umyciu kół przeniosłem się już aktywna piana na lakier i wiadomo, spłukanie, mycie na dwa wiadra, osuszenie i oto efekt.
To jest standardowe mycie, nie? Bez mycia jakiegoś detailingowego, bez tam y, dekontaminacji lakieru, bo byśmy po prostu nie zdążyli obsłużyć takiej ilości klientów. Dzisiaj jeszcze ma Rafał dwa autka, a ja mam w planie, a propos autek, to jeszcze oglądać jakieś auto, które będzie kolejnym projektem w tym roku, więc może Wam zdradzę, jaki to będzie model. I jeszcze podejdziemy sobie w takie jedno miejsce, bo tam się otworzyli z takim komisem, to znaczy może mają takie auto na miejscu. No, także miłego oglądania.
Jak kto śledzi Instagrama, to wie, jakie auto już kiedyś szukałem.
No kto śledzi Instagrama, to wie, dlatego warto obserwować Instagrama, gdzie wszystko wcześniej, także
Ja tego nie, nie wkleję tego.
Mm, yeah. Touchdown in that. Mm.
no, tyle.
Touchdown in, yeah. Touchdown in that if lady, a liberty, nothing. She gave me no sympathy. Yeah. Alienated, I fry the white boys, and now they all look at me differently. Yeah. Devin and Dick, they talking they shit to me when I am in the vicinity. Yeah. They try to mess with my energy. Yeah. Lack the potential to get to me. Ooh.
Raised by two aliens, green and white blood, my money American. Worldwide citizen, all of my people are different, but roots are Nigerian. People know my name in Lagos, been in the States like Legos, jumping over gates like Bezos. Made it always, I'm grateful. Straight edge, nigga, sharp tongue can't run with me. Real talk, I speak too clean. Tongue in cheek, I be the dream, Hakeem. Shake the scene. I got the sauce for the melting pot. Your dinner is ready, the helping's hot.
The womb in my room to the tomb, mad at life. Half in tune, half consumed, have to choose which half I like. Found the fruit, had a bite. Bit me back, had a fight. Black and blue asses bruised, past in view, trapped in loops, satellite. I got a habit of ducking out, losing control. Lucifer's hold. I like it greasy when eating some food for my soul. Licking the bowl. Kicking my feet like I needed that. I want the peace that the greedy lack. Forget who I am, amnesiac. Losing my way, then I bring it back. There's infinite levels. I'm checking the symbols and ducking the devils. I learn from the rebels. My eyes always open, I'll rest when it's settled. My foot on the pedal, they're testing my mettle. I'm cold like my bezel. There's infinite levels. There's infinite levels. There's infinite levels.
Ja w przerwie jestem na etapie opłacania faktur, a Basia tutaj y, magluje kolejne kandydatki na stanowisko y, asystentki biura, bo tworzymy kolejne stanowisko. Już jest po trzech, czterech chyba? Po czterech rozmowach, jeszcze pięć przed nią, także no, co tam ciekawego. Mamy jakąś kandydatkę, Basia, czy nie?
Mam jedną swoją faworytkę już wśród tych, które były. Także zobaczymy, zobaczymy. No jeszcze jest pięć osób tak naprawdę, więc to jest dużo i może się wszystko wydarzyć. No ale zobaczymy.
I to jest na twoje stanowisko, tak?
Na moje...
Od razu wytłumacz, że nie odchodzisz.
<laughs> Tak, nie, nie odchodzę, zostaję. Natomiast tak naprawdę no, część po prostu obowiązków zejdzie z, ze mnie na poczet tego, że po prostu dojdą mi inne obowiązki. To jeżeli chodzi o, o same takie y, plusy i minusy tych rozmów, no to tak, y, zwracam przede wszystkim uwagę na to, jak ktoś się wypowiada, co w ogóle wie o nas tak naprawdę, bo wiele kandydatów i kandydatek przychodzi i nawet nie wie, czym się zajmujemy.
To już byliśmy lakiernią i robimy
Robimy eventy, jesteśmy lakiernią, sprzedajemy ciuchy i inne, i jakieś czapeczki.
i jakieś czapeczki. Ciuchy i jakieś czapeczki sprzedajemy.
Robimy case'y tak zwane, więc jeżeli ktoś nie jest w stanie wybrnąć z sytuacji, a są to naprawdę banalne sytuacje, choć podchwytliwe, są osoby, które fajnie z tego wybrnęły i faktycznie złapały, o co chodzi, natomiast są osoby, które po prostu popłynęły całkowicie na tym. Dzwoni klient i pyta, co z jego zamówieniem. Jego zamówienie to e-book, czy złożył je poprawnie, czy podał poprawnego maila i numer telefonu, ponieważ do dnia dzisiejszego kurier się u niego nie pojawił, nie dostał również powiadomienia o nadaniu przesyłki.
I to jest true story. Takie historie naprawdę się zdarzały. Gdzie jest mój e-book? Kuriera nie było do, do, do dnia dzisiejszego. Miesiąc temu zamawiałem e-booka.
Jaka jest
I co w tej sytuacji? Znaczy prawidłowa jest odpowiedź taka, że powiadamiasz klienta, co to jest e-book przede wszystkim, czyli jest to wersja elektroniczna książki, która jest do pobrania automatycznie po opłaceniu zamówienia. Więc jakby tutaj wyprowadzasz już klienta z błędu i następnie załatwiasz tą sprawę, sprawdzasz, czy faktycznie nie doszedł ten mail, czy, czy to zamówienie zostało poprawnie złożone, czy został poprawnie wpisany mail, bo wiadomo, że to jest związane z tym. I w ten sposób się załatwia sprawę. Natomiast odpowiedzi to tutaj są... Hmm, książkę można by było napisać, naprawdę. Banalna rzecz, no ale na tym najłatwiej popłynąć.
najważniejsza rzecz, jaką zrobić na takiej rozmowie, to po prostu wiedzieć, gdzie idziesz, tak?
Gdzie idziesz? Wiedzieć, czym się zajmujemy. Przede wszystkim takie pierwsze wrażenie i nie korzystajcie z telefonów na rozmowie. Błagam.
Tak, ale to tak naprawdę to nie tylko u nas. Gdziekolwiek, gdzie pójdziecie na rozmowę kwalifikacyjną, yy, no raczej słabo jak idziecie tam i kompletnie nie wiecie nic o tej firmie. No to jest według mnie, jakbym ja szukał pracy i chciał gdzieś się zatrudnić, to pierwsze co bym zrobił, odpaliłbym Facebooka, mm, Instagrama, stronę internetową i zrobił rozeznanie w ogóle, gdzie idę, na jakie stanowisko, czy chcę tam pracować. A takie pójście, nie wiem, dla mnie to jest osobiście strata czasu. Taki mój Co moje?
Puenta.
Tak, puenta na koniec i, i moja y, rada dla Was. Oła, coś mi wpadło do oka i to nie ty. <laughs> Poniedziałek we wtorek, suchary. Ty, no coś ostrego musiałem jeść, bo... A, wiem. Dał mi tu gaz. Wiecie, jakiego mam... Ma, nagrywasz czy nie? Ty, naprawdę. <laughs> Mam takiego świetnego operatora, że content mi wymyślał. Mówi, ty, mamy gaz pieprzowy, daj sobie psikniesz w oczy. Mówię, zajebisty content, ale będziesz się klikał, no. <laughs> Podziękuję. No i pa. Widzisz, i teraz będę kurwa płakał. Będę płakał, bo chciałbym już nowe auto na Democara. I właśnie a propos tego auta, to sobie wejdziemy na ten taki jeden mało znany portal i poszukamy, czy jest jakieś coś fajnego. Znaczy myślałem nad dwoma autami. Oczywiście jedno i drugie to B M W. Być może w przyszłym roku się wyleczę i coś innego, ale na razie B M-ki. Są dwie. No i tak, pierwsze B M W, o którym sobie myślałem, to B M W M trzy E dziewięćdziesiąt dwa. Natomiast jeżeli chodzi o plany w związku z tym autem, no to jeżeli to ma być projekt, ma to być democar, ma na, mają być na nim pokazane nasze usługi, plus auto ma jeszcze przykuwać uwagę, no to po pierwsze na bank musi być na powietrzu. Po drugie na bank będą poszerzenia. Fajna felga, fajne oklejenie, przyciemnione szyby, lampy, no i tutaj jakby no M trzy troszkę mi się zdyskwalifikowało z racji tego, że E dziewięćdziesiąt dwa, M trzy, no że szkoda trochę pociąć, nie? Tym bardziej też y, tutaj dostępność bodykitów y, jest troszkę mniejsza, więc jakby kolejną propozycją jest B M W cztery trzy pięć i F trzydzieści dwa. To jest auto, na którym chciałbym się skupić i od razu powiem, że jest mega ciężko je znaleźć, bo potrzebuję dwa tysiące piętnasty rok co najmniej, ponieważ chcę sobie wziąć to auto y, w leasing. Jeżeli ktoś z Was na przykład posiada F trzydzieści dwa cztery trzy pięć i, może być I X, to też się możecie zgłosić. No albo jak znacie kogoś, kto tam zna Antka, szwagra, syna brata, który posiada takie auto, to też możecie się zgłosić. Czemu dwa tysiące piętnasty? No bo leasingi są do sześcioletnich samochodów maksymalnie, więc dwa czternaście, czego jest więcej, no już się nie łapie niestety. I dobra, tu jest jakaś fajna, fioletowa. No tylko chciałbym, żeby to było auto, z którym mogę coś zrobić, a nie takie, które już będzie wyglądało zajebiście i odcinki zakończymy na tym, że kupiłem <laughs> samochód, no bo to jest bez sensu. Aczkolwiek jest fajna. No i F trzydzieści dwa są w, praktycznie w cenie M trzy, dlatego miałem taki dylemat, czy jedno, czy drugie. Boże, to cztery trzy pięć i nawet sto dwadzieścia tysięcy kosztuje.
Zawsze możesz dwa kupić.
No, jedno dla ciebie. <laughs> Przecież ty, Basia, nie lubisz B M-ek.
Ważne, żeby jeździło.
Kobieta. <laughs> Przerwa. Ale tu jest na przykład fajne. Niecałe sto tysięcy. Białe, może być. Ciężko, bo się ciężko okleja, ale powiedzmy, że git.
X-Drive. Wszyscy fani Audi od razu powiedzą, że X-Drive to gówno. Potwierdzę, ale jednak patrząc na to, co się dzieje za oknem, mimo że za rok będzie tak samo, to jednak wolałbym słabego X-Drive'a niż zajebisty napęd na tył, nawet jeżeli ma być to daily. Więc ten X-Drive powiedzmy, że jest ok, no ale dwa tysiące czternasty rok. No i za czterdzieści tysięcy jest zajebista. No delikatnie do poprawek lakierniczych. I tak będę wycinał błotniki do... Patrz Basia. Takie mogę ci kupić.
O! Tak, tak delikatna kosmetyka.
No. La... Rafał umyje polerką przelenie, <laughs> będzie jak nowe.
Firmowe auto, jak ta lala. Na pewno będzie ci było.
Ale ładny środek jest, przynajmniej. Skórki. A czemu to pięćdziesiąt tysięcy tylko kosztuje? O! Kolejny fan zimowych driftów. <laughs> Przerezał cały bok o barierkę. No ale już auto pięćdziesiąt tysięcy kosztuje. To byłby dopiero content, bo to nie sztuką z fajnego auta zrobić jeszcze fajniejsze. Może z takiego właśnie trupa zrobić takie zajebiste. Nie wiem. Napiszcie koniecznie w komentarzach. Tu jest za stówkę. X-Drive, ładny. dwa piętnaście. <clears throat> O. Zainteresowało mnie to. Jakiś Globetrack. A skąd to jest w ogóle? Yy, tu, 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 lokalizacja yy, Mazowieckie. Wszystkie auta są w okolicach Warszawy gdzieś. Też nie. Na tym Wrocławiu nie ma żadnych samochodów. Chociaż tam na tym widziałem, komis obok na, nas otworzyli. Może tam będzie jakieś... Ale w sumie możemy tam pójść zobaczyć, co tam mają za samochody. Boże święty, już było tak fajnie, już drogi były czarne, znowu na jego gówna białego. <clears throat> No tutaj to F trzydzieści dwa chyba nie będzie. Dzień dobry. Moje pytanie, bo tak widzę, macie dużo samochodów. Pytanie moje brzmi tak, czy wy też y, auta sprowadzacie na zamówienie, czy tylko to, co tutaj?
Na chwilę obecną jakby nasza oferta wiąże się tylko z autami na miejscu, także gdzieś tam auta na zamówienie, gdzieś tam w dalszej perspektywie są planowane, natomiast na chwilę obecną tylko co stoi na miejscu, to jest dostępne dla rynku.
Aha. Dobrze, bo potrzebuję F trzydzieści dwa znaleźć. B M K.
No, ciężka, ciężka sprawa.
No to jeszcze ci powiem, że cztery trzy pięć i może być X-Drive.
No, no ciężka, ciężka sprawa.
<laughs>
No tak jak widzisz, no mamy tanie autka, jakby mamy samochody poniżej cen rynkowych, głównie do dwóch, trzech, czterech tysięcy złotych.
Mhm.
I generalnie no B M-ki trafiają się jak najbardziej, różne modele, różne rodzaje, w różnych stanach, w różnych też automatycznie przez to cenach.
Okej.
Na chwilę obecną to, co widzisz, to jest to, co jestem w stanie zaproponować.
No ale to nie są same stare samochody. Znaczy są jakieś Golfy tam trójki, ale też są jakieś nowsze samochody.
Jasne, ale są, te, są, też, są też zdecydowanie takie warte, warte mocniejsze uwagi, jak już ktoś ma do wydania, wiesz, tam do dyszki, co nie?
Okej.
Mati, to to auto dla operatora czuję.
Okay.
Proszę?
<laughs> Okej, wybierzmy, ale to takie, jak, no nie do dyszki, ale tak do tysiąca.
No coś wam znajdę na pewno.
<laughs>
Do tysiąca. To, co dla niektórych sufitem, dla innych podłogą. Także widzisz, my też jakby staramy się na, na, na tle innych handlarzy wyróżniać z tym, że nie, opis- nie piszemy bajek. Mówię, w okolicach, w okolicach, w okolicach tysiaka to...
No, przejdę sobie, zobaczę, co tu macie ciekawego. Ty, no opcja, jak wiesz, jako, jako działalność, no to, to spoko, nie?
Właśnie fajną niszę macie, nie? Że to są takie
Dla każdego, nie? Na każdą kieszeń.
Wiesz co, nisza niszą.
No dobrze, z F trzydzieści dwa nam tutaj niestety nie pomogą, ale jeżeli tanie autka w tej klasie cenowej, no to na pewno dostaniecie tutaj tego sporo. Wszystko jest oczywiście na Kwidzyńskiej. Tak się złożyło. <laughs> Zagłębie motoryzacyjne się tutaj troszkę robi. Ja ze swojej strony zapraszam Was do opisu, tam macie wszystkie potrzebne linki. Korzystajcie też z Mubi, sto pięćdziesiąt złotych cashbacku, pamiętajcie. Ten odcinek będziemy powoli kończyli. Zapraszamy Was od marca już na pełne usługi detailingowe, łącznie z korektami lakieru i z ceramikami. Ja się z Wami żegnam, zostawcie suba na kanale, dzwoneczek, żeby być na bieżąco, wbijajcie na Instagrama, gdzie wszystko wcześniej. No i miłego popołudnia Wam życzę. Trzymajcie się, cześć! E, a może będą chcieli E trzydzieści cztery moje kupić na przykład. I karta końcowa. Kto został do tego momentu, pisze w komentarzu democar. Zobaczymy, jak, jak z Waszą pisownią. Także trzymajcie się, hej!